Dzień dobry, Maciej Wichary, szef Fundacji I T. Rozmawiam dzisiaj z rektorem Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego, profesorem Jackiem Wróblem. Panie profesorze, jaką rolę dzisiaj ma rektor tak dużej technicznej uczelni?
No, ta rola w przeciągu wielu lat bardzo się zmieniała, bo kiedyś faktycznie ta rola była bardziej ograniczona do nauki, dydaktyki, ale w mniejszym stopniu do współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. W tej chwili rektor jest jak menadżer w dużej firmie, które to znamy nie tylko z, z doświadczenia własnego, ale które <clears throat> obserwujemy na co dzień, jak muszą zabiegać o to, żeby funkcjonować na dzisiejszym rynku. Tak samo jest z uczelnią. My staramy się y, oczywiście zarządzać tą uczelnią i staram się zarządzać, bo to jest takie zarządzanie menadżerskie, y, aby y, uzyskiwać dobre finansowanie, utrzymać się na tym rynku bardzo konkurencyjnym, ponieważ uczelni jest bardzo wiele. Też musimy spełnić pewne y, oczekiwania, ale też spełnić pewne kryteria, aby to finansowanie było na tyle dobre, abyśmy mogli utrzymać i zespoły badawcze, i naszych dydaktyków, i kształcić na poziomie ogólnoakademickim, czy też praktycznym. Więc to jest bardzo ogromny, duży wysiłek i szczególnie ta rola w tej chwili rektora kieruje się w kierunku zawiązywania umów partnerskich z podmiotami gospodarczymi. Jako rektor uczelni typowo technicznej jesteśmy zobligowani do prowadzenia badań też aplikacyjnych, żeby to nie były badania odkładane na półkę, tylko miały zastosowanie w praktyce i badania, zespoły badawcze, które funkcjonują na naszej uczelni, w tym kierunku oczywiście funkcjonują, zawierają umowy partnerskie, współpracują w ramach tak zwanej B I R, gdzie pozyskiwane środki również przeznaczane są na rozwój infrastruktury badawczej, na rozwój kadry naukowej, na publikacje naukowe, które oczywiście są później publikowane w najbardziej renomowanych czasopismach. Czyli dbałość o jakość badań naukowych, współpracę z otoczeniem społeczno-gospodarczym, pozyskiwanie jak największej liczby środków, ale też kształcenia na bardzo wysokim poziomie, ponieważ nasi absolwenci muszą i są konkurencyjni na rynku, więc staramy się o wysoką jakość. Jesteśmy oceniani przez Polską Komisję Akredytacyjną, więc spełniamy wszelkie wymogi, bo zawsze dostajemy no, wysoką ocenę na pięć lat prowadzenia kierunku na poziomie ogólnoakademickim. I jeżeli sami już otwieramy kierunki często o profilu praktycznym, bo w ramach projektów, które posiadamy, to również takie wymogi spełniamy i z otoczeniem gospodarczym. Czyli jest to ogromna rola w tej chwili rektora, dbałość o utrzymanie dobrego wyniku finansowego, o badania, o pozyskiwanie środków, o studentów, kształcenie zgodnie z zapotrzebowaniem rynku pracy. Także jest to rola bardzo trudna, ale też no, bardzo szeroka.
Okej, to prowadzi do kolejnego pytania. Czy zawieranie współpracy, zawieranie umów z dużymi pracodawcami w branży I T jest istotne dla uczelni?
Niezwykle istotne, bo ponieważ wiele tych naszych działań i kierunków studiów, które prowadzimy, ale też i zespoły badawcze w tych technologiach informatycznych działają. Chociażby takim przykładem dam yy, niewystarczająca się wymogi siedziba Wydziału na przykład Informatyki, ale też oczywiście tutaj dziś jesteśmy dzięki Wydziałowi Elektrycznemu i oczywiście tam ten kierunek teleinformatyka czy automatyka, robotyka są jakby kluczowe, ale wiedząc, jakie jest zapotrzebowanie w tym zakresie, chcemy polepszyć infrastrukturę dydaktyczną i badawczą, więc unowocześniamy, budujemy nowy obiekt, ale też modernizujemy laboratoria, które w tej, w tych dyscyplinach funkcjonują. Pozyskujemy środki i współpracując z firmami, na przykład Global Logistics, przeznaczają pewne środki finansowe na uposażenie naszych laboratoriów, dzięki czemu nasi studenci, nasi później absolwenci uzyskują o wiele lepsze kompetencje, ale też zapoznają się z nowymi technologiami informatycznymi, więc to jest bardzo ciekawy zakres naszych działań. Współpracujemy z wieloma firmami, nie tylko w regionie zachodniopomorskim, ale również w Polsce, gdzie nasi i naukowcy, i studenci odbywają praktyki, szkolenia, uzyskują certyfikaty. Mamy Regionalne Centrum Innowacji i Transferu Technologii, gdzie wielu studentów właśnie Wydziału Elektrycznego, Wydziału Informatyki czy Wydziału Inżynierii Mechanicznej, Mechatroniki pozyskują dodatkowe umiejętności, które później są przydatne w ich pracy zawodowej, czyli współpraca w branży I T, gdzie w Zachodniopomorskim jest ogromne zapotrzebowanie na tych absolwentów, jest u nas jakby priorytetowa.
To teraz pytanie takie, czy dziś podpisana umowa z firmą Atos Eviden ma szansę zwiększyć konkurencyjność naszych absolwentów na rynku pracy?
Słuchając tak i podpisując umowę i wypowiedzi zarówno przedstawicieli firmy Atos Eviden, jak i również naszych przedstawicieli władz wydziału, zdecydowanie tak. Widać, że to jest też branża, która bardzo będzie poszerzać kompetencje naszych studentów i absolwentów, tak? Ponieważ widać, że to są zakresy działań bardzo szerokie. Ta, to doświadczenie ogromne firmy od dwa tysiące dwudziestego roku, z tego co tutaj zauważyłem, to jest naprawdę ogromna moc, ogromna siła, więc te kompetencje będą w bardzo takich różnorodnych sektorach. Czyli widziałem tutaj i energetyki, i administracji publicznej, i teleinformatyki, i bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, więc zdecydowanie to spowoduje, że nasi studenci chętnie będą uczestniczyć w tym szkoleniach, w tym zakresie prowadzenia, odbywania, przepraszam, praktyk zawodowych, czy też szkoleń i skorzystają z tych doświadczeń, umiejętności firmy. Więc ja się bardzo cieszę, bo absolutnie taką wiedzę powinni nasi studenci uzyskiwać, czyli również wiedzę praktyczną, którą będą wykorzystywać w swojej pracy zawodowej. Ja jestem przekonany w stu procentach, że to zaskutkuje bardzo dobrymi rezultatami.
Pan rektor już częściowo odpowiedział na moje następne pytanie, a chciałem zadać je tak bardziej prowokacyjnie, no to mi się nie uda. Natomiast czy szkolenia i certyfikaty zewnętrzne, komercyjne bardziej współgrają czy konkurują z formalną edukacją właśnie w odniesieniu do rynku pracy?
Nie, one się uzupełniają i zdecydowanie powinno to być, to powinno współgrać i my od wielu lat staramy się, aby studenci oprócz tej wiedzy ogólnoakademickiej, tak, którą uzyskują na czy Wydziale Elektrycznym, na innych wydziałach, gdzie uzyskują tą wiedzę ogólną, ale też i też praktyczną, była poparta <clears throat> również tymi umiejętnościami praktycznymi. Od wielu lat nasi studenci z różnych kierunków uzyskiwali też certyfikaty takie światowe umiejętności na przykład programistycznych. To odbywało się w Regionalnym Centrum Innowacji i Transferu Technologii. Przez wiele lat kończyły się wręczeniem certyfikatu i to było ogromnie konkurencyjne w stosunku do innych absolwentów, innych uczelni, gdzie po licencjacie no, takich umiejętności nie posiadali, więc zdecydowanie jestem za tym, żeby jak najwięcej takich certyfikacji, takich umiejętności dodatkowych, bo nawet sami studenci często się domagają, a są bardzo dobrze odbierani jesteśmy, jeżeli coś takiego tworzymy, czy dajemy możliwości uzyskania takich dodatkowych umiejętności.
To może ostatnie pytanie. Jak pan rektor by zachęcił do studiowania na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym?
Każdy, który już podjął studia, podjął studia, myślę, że może być takim ambasadorem naszej uczelni, bo jesteśmy naprawdę najlepszą uczelnią w regionie, jeżeli chodzi o uczelnie techniczne, a jedną z lepszych w Polsce. Poza tym zawsze nasza ocena w różnych rankingach to potwierdza. Jesteśmy najbardziej innowacyjną jednostką naukowo-badawczą w Polsce od wielu, wielu lat. Zawsze nie spadamy z podium, jesteśmy na, albo na pierwszym, drugim lub trzecim miejscu w tej chwili w Polsce, jeżeli chodzi o innowacyjność, wprowadzenie nowych technologii, czy też uzyskiwanie patentów, o czym mówimy, że przekładamy nasze badania naukowe w aplikacyjne, co skutkuje uzyskaniem dużej ilości patentów, zgłoszeń patentowych, wzorów użytkowych i w tym jesteśmy jednymi z najlepszych w Polsce, więc zdecydowanie tak. Poza tym jakość kształcenia, mnogość kierunków od nauk Technicznych, inżynieryjnych, przyrodniczych, rolniczych, ekonomicznych, chemicznych. Naprawdę mamy całe spektrum. Jesteśmy uczelnią, mówimy, dla zielonego przemysłu. Działamy w technologiach przyjaznych środowisku, doskonałe laboratoria, świetne zespoły badawcze, potwierdzone certyfikatami i różnymi licznymi nagrodami, które zdobywają i studenci, i doktoranci, i nasi pracownicy. Myślę, że jesteśmy wizytówką takiej uczelni technologicznej, nowoczesnej, ale dbających również o tradycję i bardzo mm, wspomagających studentów w ich y, nauce, ale też rozszerzeniu swoich pasji, bo mamy i koła naukowe, i kluby sportowe, i zespoły artystyczne. Mamy jeden z najlepszych chórów akademickich w Polsce i w Europie, chór imienia profesora Jana Szerockiego, Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie, gdzie mogą rozwijać swoje pasje nie tylko naukowe, takie dydaktyczne, ale również te, które gdzieś tam drzemią w tym młodym człowieku. Także mamy całe spektrum możliwości dla kandydata, dla studenta.
Panie rektorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję serdecznie.